Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mit i zapraszam na losowanie do Pucharu Hiszpanii. Otóż zasady są bardzo podobne do tego, co było poprzednio, z tym tylko wyjątkiem, że tym razem będzie to kostka, a nie moneta. Ponieważ chcę nagrać całe losowanie na jednym filmie, a z kostką będzie chyba szybciej. No i zasady są bardzo proste. Koszyk na, yy, tfu, rząd na górze to koszyk pierwszy, rząd na dole to koszyk drugi. I jeżeli wyrzucę kostką parzyste, to niech będzie to koszyk pierwszy, a nieparzystą cyfrę koszyk drugi. I następnie tak samo numeruję karty od jednego do ośmiu, począwszy od lewej. I jeżeli wyrzucę cyfrę parzystą, to parzyste karty odpadają, a jeżeli nieparzystą, to nieparzyste odpadają i tak do końca. Aż pozostaną tylko dwie karty, jedna i druga. No i jeżeli wyrzucę nieparzystą cyfrę, to karta jeden jest zwycięzcą. Mam nadzieję, że wszystko jasne i zaczynamy. Biorę kostkę, wrzucamy. Aha, parzyste koszyk pierwszy, nieparzyste koszyk drugi. Proszę bardzo. I co poszło? Szóstka, czyli parzyste koszyk pierwszy. A teraz co? Szóstka, czyli parzyste karty odpadają. Dwójka, czwórka, szóstka, ósemka. Zostają tylko cztery. I znowu rzucamy. Jedynka, czyli odpadają nieparzyste. Proszę bardzo. Zostały tylko dwie karty. I jeżeli wyrzucę cyfrę nieparzystą, to karta po lewo jest zwycięzcą. No i jeżeli parzystą, to karta po prawo. Rzucamy, ależ emocje. Dwójka, czyli karta po prawo jest zwycięzcą, a jest to karta yy, Skrzydlaty Kuribo, czyli ten pluszak. To zaraz sprawdzę, kto to jest. Yy, Atletico Madryt, czyli w pierwszej parze zagra Atletico Madryt. A teraz dolosujmy mu przeciwnika. Proszę bardzo, te same zasady. Parzysta odpadają parzyste, nieparzysta, nieparzyste. I co będzie? Uf, ledwo. Trójeczka, czyli odpadają nieparzyste. Proszę bardzo. Jeden, trzy, pięć, siedem. Zostają parzyste. I gdzie ta kostka? Aha, tu. Proszę bardzo, to samo.
Dwójka, czyli parzyste odpadają. Jest to dwójka oraz czwórka. Proszę. Zostają dwie karty. I tak, cyfra nieparzysta to karta po lewo jest zwycięzcą, przypominam. I rzucamy dwójka, czyli wy, znowu wygrała karta po prawo i jest to y, legendarny ocean, a legendarny ocean to y, Rayo Vallecano, czy jak to się tam wymawia. W każdym razie w pierwszej parze gra Atletico Madryt i Rayo Vallecano. Teraz chwilka na ustawienie z powrotem kart i wybieramy drugą parę. Dobra. Cyfry parzyste koszyk pierwszy, nieparzyste drugi. Parzyste, czyli koszyk drugi. I znowu parzyste to cyfra parzysta i na odwrót. Piątka, czyli odpadają nieparzyste. jeden, trzy, pięć, siedem. I znowu, o, jeżeli teraz wyrzuci się nieparzyste, to zostaje tylko jedna karta i to ona będzie zwycięzcą. Ale jest to parzyste, czyli niestety odpada ta, ta karta. No i rzucamy jeszcze raz. Cyfra nieparzysta to karta po lewo jest zwycięzcą, a parzysta po prawo. Parzysta, czyli karta po prawo, a jest to y, jakaś mumia. A ta mumia to Espanyol Barcelona. Czyli Espanyol Barcelona to pierwsza drużyna w parze drugiej. No i teraz koszyk pierwszy. Parzyste to parzysta cyfra, nieparzyste, nieparzysta. Szóstka, czyli podpadają parzyste. Dwójka, czwórka i szóstka. Zostają te cztery karty. Rzucamy. Trójka, czyli odpadają nieparzyste. Jedynka oraz trójka. Zostają tylko dwie karty. Może wreszcie karta po lewo zostanie tym razem wybrana. Przypominam, że jest to, że jest to cyfra nieparzysta, a cyfra parzysta karta po prawo. Nie, niestety tym razem znowu karta parzysta, a jest to yy, Sanga of the Thunder. A Sanga of the Thunder to Malaga. Czyli Malaga gra z Espanyolem w parze drugiej. I ustawiamy karty do wyboru pary trzeciej.
Proszę bardzo, cyfra parzysta, koszyk pierwszy, nieparzysta drugi. Parzysta pierwszy, nieparzysta drugi, czyli koszyk drugi. Nie będę już powtarzał zasad, chyba wszyscy je znają. Piątka, czyli odpadają nieparzyste. Trzy i pięć. Zostają trzy karty. I znowu o, odpadają nieparzyste, czyli zostaje tylko karta parzysta i jest to yy, miecz świecący jakiś tam, czyli yy, Walencja. Walencja. Walencja to pierwsza drużyna pary trzy. Bierzemy teraz przeciwnika z koszyka pierwszego. Jedynka, czyli odpadają nieparzyste. I zostają tylko trzy karty. No, tym razem szybko. Jedynka znowu nieparzyste odpadają, czyli zostaje tylko jedna karta i ciekawe, kto to jest. O, jakaś super karta, czyli Ocean Dragon Lord. A to jest... Yy, zaraz sprawdzimy. Yy, gdzie to jest? Jakieś usterki. A, Osasuna Pampeluna. Czyli para numer trzy to Osasuna Pampeluna i Valencia. Teraz znowu ustawiamy do pary czwartej. I znowu rzucamy. Cyfra parzysta, koszyk pierwszy, nieparzysta drugi. Nieparzysta, czyli drugi. A teraz co? O, parzysta, czyli odpadają parzyste. Nieparzysta, czyli odpadają nieparzyste. I została jedna karta, czyli Lightning Vortex, jakieś błyskawice. A te błyskawice to Girona. Czyli Girona to pierwszy przeciwnik, a raczej drużyna pary numer cztery. Teraz znowu wybierzemy mu przeciwnika z koszyka pierwszego, a jest to jedynka, ale to na razie tylko wywalamy karty nieparzyste. No i zobaczymy, co się stanie teraz. Czwórka, czyli znowu karta po prawo jest zwycięzcą, a jest to Black Luster Soldier. A Black Luster Soldier to jest Barcelona. Czyli Barcelona zagra z Gironą.
Pozdrawiam swojego przeciwnika i życzę mu powodzenia, chociaż oczywiście będę starał się wygrać. Nie ma tak lekko. Dobra. Układamy karty do pary numer cztery. I było trochę krzywo. Dobra. Cyfra parzysta koszyk pierwszy, cyfra nieparzysta koszyk drugi. Jest to parzysta, czyli koszyk drugi. I cyfry parzyste odpadają. Zostają dwie karty. Nieparzysta lewa, parzysta prawa. No wreszcie karta po lewo. I kto to jest? Yy, o, jakiś pad. A ten pad to Athletic Bilbao. Czyli para numer pięć to Athletic Bilbao. I przeciwnik z koszyka pierwszego. Zaraz wylosujemy. Yy, cyfry nieparzyste odpadają, czyli proszę bardzo, zostają tylko dwie karty. Parzysta prawa, nieparzysta lewa. Nieparzysta, czyli przeciwnikiem Bilbao jest Kazerzin, a Kazerzin to Real Madryt, czyli Real Madryt zagra z Athletic Bilbao w parze piątej. Proszę bardzo, już niewiele zostało, tylko trzy pary. I parzysta koszyk pierwszy, nieparzysta drugi, parzysta pierwszy. Nieparzyste odpadają, czyli w parze szóstej zagra Suzin, a Suzin to nic innego jak Real Sociedad. Proszę bardzo. I dobierzemy przeciwnika z koszyka drugiego. Piątka znowu szybko idzie, odpadają nieparzyste, czyli zostaje tylko karta środkowa, a jest to, kurde, jakieś skrzydła, a co to jest? O matko, ale dziwna nazwa. Yy, nie wiem, jak to się wymawia, jakiś hospital, czyli ten aniołek to szpital, a ten szpital zagra z Realem Sociedad w parze szóstej. No i już niewiele zostało, tylko dwie pary. Wybór pary siódmej automatycznie wybierze też parę ósmą. Proszę bardzo, parzysta koszyk pierwszy, nieparzysta drugi. Yy, nieparzysta drugi. Parzysta karta po lewo, nieparzysta karta po prawo. Nieparzysta, czyli karta po prawo. A jest to Change of Heart. A Change of Heart to Betis. Betis Sevilla, o ile się nie mylę. I z Betisem Sevilla w parze siódmej zagra. Przypominam, cyfra parzysta lewą, cyfra nieparzysta prawo. Parzysta, czyli lewą.
Kiryu. A Kiryu to Recreativo Huelva, czyli Recreativo Huelva zagra z Betisem Sevilla w parze siódmej. A para ósma to Infernal Incinerator i Black Luster Ritual, czyli jest to Villarreal i, i Hercules Alicante, czyli Hercules Alicante i Villarreal. Przypomnę jeszcze raz wszystkie pary. Pierwsza para to... O Jezu, będę znowu musiał sobie przypominać. Yy... Rayo Vallecano i Atletico Madryt. Rayo Vallecano i Atletico Madryt. Druga para to druga para to Malaga i, i Espanyol Barcelona. Czyli Malaga i Espanyol Barcelona. Wezmę sobie kartkę, będzie mi łatwiej. Para numer trzy to Osasuna Pampeluna i Valencia. Para numer cztery to F C Barcelona i Girona. Para numer pięć to Real Madryt i, i Athletic Bilbao. Para numer sześć to Real Sociedad i jakiś szpital. Para numer siedem to Betis Sevilla i Recreativo Huelva. A para numer osiem to yy, Hercules Alicante oraz Villarreal. Dziękuję. Życzę wszystkim szesnastu uczestnikom zwycięstwa w turnieju i powodzenia. I następny turniej to Puchar Francji. Zobaczymy się za jakieś, nie wiem, dwa tygodnie może? No, to pozdrawiam, do zobaczenia. Mi.